Siemano. Dlaczego tak wyglądam? Bo nie płakałem, tylko no, mam załzawione oczy, właśnie wracam od okulisty. Musiałem sprawdzić, bo ostatnio strasznie mam zmęczone oczy przez nadmiar pracy i po prostu tak <laughs> to wychodzi. Musiałem zobaczyć, co tam się dzieje. No i wyszła mała wada, tam 0,75 w jednym, 0,5 w drugim. No i będę wyglądał jak Clark Kent. Prawdopodobnie, no nie będę aż tak przystojny, ale no będę musiał nosić okulary, więc będę się zmieniał w Supermana współczesnego. No, także tak to wygląda. Mam nadzieję, że zaraz otworzą mi się oczy, bo jest ciężko i nic dosłownie nie widzę. Dobra, ktoś z Was na pewno miał wpuszczane krople, więc zna to uczucie. Na początku pieczenie, potem mgła przed oczami. No a na sam koniec po prostu nic nie widzisz. Jak wracałem do domu, to dosłownie miałem cały czas zamknięte oczy. A teraz się przespałem półtorej godziny i jest już lepiej, ale nadal nic tam za bardzo, tak jak patrzę, jak muszę coś odpisać na Messengerze czy coś, no to niestety mam problem, więc <laughs> nagrywam wiadomości głosowe. No, ale zaraz to pewnie przejdzie, bo już jest o wiele lepiej. No, także no, wszyscy mamy jakieś wady, tak? Tutaj są małe, ale nie chcę doprowadzić do momentu, w którym jeżeli coś jest tak naprawdę no, małą wadą, tak? No to mogę to jeszcze zaleczyć albo się tym zająć i będzie to o wiele łatwiejsze do ogarnięcia niż potem, gdy doprowadzę do jakiegoś większego problemu, więc chcę jak najszybciej się tym zająć. No i dlatego od razu pojechałem, szybka diagnoza, szybkie dwie stówki w plecy <laughs> i wiem, na czym stoję. No także teraz czas dobrać okulary. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. No na szczęście są one tylko do pracy przy komputerze, czyli no 3/4 mojego dnia, ale dam radę. Siemano, kolejny dzień przygotowań, las, czyli wiadome, aktywność poranna. Dzisiaj jest dzień nietreningowy, miałem nagrać trening push, ale po tej wizycie u okulisty troszeczkę słabo mogłem się skoncentrować nad tym wszystkim. Także na pewno trening push z naciskiem na klatkę będzie na kanale, tylko troszkę później. Dzisiaj dzień nietreningowy, w ogóle weszły zmiany, dlatego pomyślałem, że okej, lepiej będzie właśnie, żebyście byli na bieżąco. Zostało 9 tygodni do startu. Dokładnie za 9 tygodni będę już stał na deskach i w sumie tęsknię, no bo półtora roku nie było mnie na scenie, pierwszy raz tak długa przerwa. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie jestem naprawdę optymistycznie nastawiony, wszystko idzie po mojej myśli, także tylko działać dalej. 11 tysięcy kroków w dzień nietreningowy, 10 tysięcy w dzień treningowy, a co do diety, to po prostu zobaczycie, no ale kalorie w dzień nietreningowy, czyli dzisiaj, są niskie, jak na mnie na pewno. Także będziecie na bieżąco z wszystkimi zmianami, co do suplementacji i tej mocniejszej, i tej słabszej, że tak to nazwę, prozdrowotnej albo nieprozdrowotnej, o tak to można określić, to bez zmian, także lecimy z dniem.
No i we wtorek udam się jeszcze do okulisty, żeby zrobił mi okulary do pracy. No niestety, tak to bywa, że w pewnym okresie lepiej, tak jak wspomniałem, zareagować szybciej, niż potem mieć większy problem, szczególnie że ta wada nie jest duża, no a mówię, już pod koniec dnia, jak popracuję dłużej, posiedzę na komputerze, na telefonie i tak dalej, no to te oczy zaczynają to odczuwać, więc lepiej reagować. Jeszcze co do kroków i tak dalej. Przed krokami postanowiłem, że za każdym razem będę robił 4 serie pozowania, w sensie jeżeli jest to dzień nietreningowy. Jeżeli jest dzień treningowy, to zawsze robię 2. I do tego w dzień nietreningowy jeszcze <laughs> 2 próby albo 2 razy podejdę do układu dowolnego, który chciałbym, żeby był po prostu ciekawy, żeby fajnie wypadł dla publiczności, którą mam nadzieję, że dopuszczą do udziału, do oglądania naszych zawodów. Mam nadzieję, że nic się tam nie będzie dodatkowego działo. Wiecie, o co chodzi. Nie chcę tego poruszać, bo ucina zasięgi. No, także ja idę dalej <laughs> i zaraz widzimy się przy pierwszym posiłku. I wiele osób zadaje mi pytanie, jak robić Vacum. Na początku nie zaczynajcie od pozycji wyprostowanej, stojąc i tak dalej. Połóżcie się na łóżku i róbcie to najpierw leżąc. Jak to można to najprościej wytłumaczyć? Pamiętajcie, że nie chcecie tutaj wessać brzucha do środka, a bardziej pod płuca. To jest takie trochę skomplikowane, ale na początku nie będzie wychodziło. Mi też na początku nie wychodziło, to wyglądało, jakbym po prostu wciągał brzuch, ale z czasem było ciągle lepiej. Potem, jak już to opanujecie, stańcie sobie, oprzyjcie się albo to o komodę, o umywalkę, o cokolwiek, oprzyjcie się i zróbcie to w oparciu, wypuśćcie, za każdym razem wypuszczamy na maksa powietrze, ale nie wypuszczamy brzucha. Wypuszczamy powietrze całkowicie i wtedy dopiero zasysamy, tak? I trzecia opcja, czyli tutaj też widzicie, mamy progresję. Zaczynamy sobie stojąc, opieramy się sobie na przykład rękoma, żeby być cały czas prostym i wtedy już zaczynacie wyczuwać, że zasysa się do środka, tak do płuc ten brzuch, tak? I potem no już tak jak u mnie, jak zobaczycie na filmie, będziecie mogli to bardziej kontrolować, już nawet będziecie czuli te mięśnie do tego stopnia, że będziecie mogli się nimi tak jakby bawić. Także to wszystko jest stopniowe, nie poddawajcie się, bo na początku, tak jak mówię, to będzie takie bardziej wsysanie brzucha, ale z czasem będzie takie aha i załapiecie. Także tak to się robi.
No i pomyślałem, że łatwiej będzie, jeżeli po prostu trzy wersje Wam nagram. Także jak widzicie, przed każdą wypuszczam powietrze na maksa, potem wciągam na tyle, ile dam radę, utrzymuję i potem wypuszczam powietrze, ale napinając brzuch, nie puszczając go do przodu. Także nadal chcę kontrolować ten brzuch, nie chcę, żeby on latał. I ile wykonywać, ile czasu powinno zajmować takie Vacum? To jest 10 minut codziennie z rana robimy, wstajemy z rana na czczo i sobie robimy te Vacum przez 10 minut. Ile dam radę, czyli robię sobie, wypuszczam powietrze, zasysam, potem napinam brzuch, odpoczywam chwilę, czuję, że znowu mogę i tak powtarzam i powtarzam. No i każdy dzień rozpoczyna się tą samą rutyną, już nie wiem ile czasu, czy to masa, czy to redukcja. Daję sobie bardzo dużo wody, oczywiście po cardio i po Vacum. Teraz też tak naprawdę, wiecie, jak sobie stoję, nalewam tą wodę, to na przykład mogę, czemu mam tracić czas? Mogę sobie stanąć, prawda, i zrobić to Vacum, prawda? Dlaczego nie? Dlaczego dalej sobie nie praktykować, jeżeli jeszcze nic nie jadłem? No. Glutamina 10 gramów. Ok. I Steel Joint 20 gramów. No. I tak sobie robię tego szejka na początek dnia. I podczas tego, jak robię śniadanko, popijam go sobie powoli. Od razu mam wypite pół litra wody, także jakoś dbam o te nawodnienie dodatkowo, więc same plusy. No i zabieram się za śniadanko. Najpierw taki mały placuszek. Tutaj z 3 całych jajek, trochę soli dodałem. A tutaj mamy standardową moją miseczkę różową. 120 gramów mąki ryżowej i troszeczkę kakao, truskawki 100 gramów i 35 gramów izolatu.
Także tutaj posiłek się nie zmienia, nic nie uległo zmianie. W następnych będziecie widzieli, jak to wygląda. No i teraz oglądam sobie vlog Wolskiego z przygotowań, właściwie z przygotowań, no już z końcówki przygotowań, już ze startu praktycznie. Niedługo wychodzą Ania, wychodzi Krystian, wychodzi Mariusz Przybyła, wychodzi Ada Kaczmarek i wychodzi Justyna Zięcina tego samego dnia, także bardzo, bardzo fajnie się ogląda to, że mamy tak wielu naszych pro, którzy startują. No i co, zazdroszczę im, pozytywnie im zazdroszczę, ale to fajnie, tak naprawdę fajnie, bo motywują oni, są młodzi, działają. Trzeba walczyć, żeby im dorównać. No i tak teraz po posiłku zastanowiłem się i jednak jeszcze Ewelina Szala i Marta Górzyńska wychodzą na tych zawodach, także spora ekipa polska na zawodach startuje, co bardzo cieszy i mam nadzieję, trzymam kciuki za wszystkich. Za 4 tygodnie debiutują Damian Kufel i Mariusz Tomczuk w zawodach pro. W tym roku też debiutuje Rafał Zabawa. Mamy Dawina, który będzie wychodził w tym roku. Mamy Kubę oczywiście, także no Olej też będzie pewnie, na pewno będzie startował. No, także dużo, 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 duża ilość naszych zawodników, co bardzo, bardzo mnie cieszy. No i pracujemy, bo to motywuje i o to chodzi, działamy. Także życzę Wam wszystkim powodzenia, trzymam bardzo mocno za Was kciuki. Tymczasem bierzemy się za suplementację kulturystyczną, mała drzemka i widzimy się przy kolejnym posiłku. No i tutaj mamy posiłek 2. Jeszcze on nie uległ zmianie, także 100 gramów kleiku, 75 gramów izolatu i 65 gramów borówek, a po zjedzeniu idziemy sobie na 15 minut spaceru z Wilsonem. Wyszliśmy sobie troszeczkę na łąkę. Wilson, tak jak w kontrakcie ma zapisane, musi troszeczkę pobyć na materiale. No i tak sobie pochodzimy gdzieś 15 minut, myślę może troszkę dłużej, oczywiście nie z zegarkiem w ręku. No, zaraz znajdzie jakiegoś kamyka, znając jego, i będzie <clears throat> mnie nim terroryzował, będzie na mnie krzyczał. O, właśnie. Długo to nie trwało. Willy, Willy, co masz? Masz kamyka? Aj, słodka mordko. Dobra, idziemy, pochodzimy. No, powiem wam, że ta pogoda potrafi naprawdę zmęczyć, bo okej, jest pięknie, jest świetnie, jest ślicznie, ale 30 stopni cały czas to jest naprawdę męczarnia. Dzisiaj niby ma troszeczkę popadać, <laughs> ale patrząc w niebo, to nic się nam tu deszczu raczej nie zapowiada, więc No i od jutra ma być niby małe ochłodzenie, ma być 24 stopnie, a potem pewnie znowu upały. Także no, nie pomaga to na pewno w redukcji, bo takie upały męczą bardziej, ale w sumie z drugiej strony lepsze to niż zimno. Chociaż w Białymstoku to jest tak, wam powiem, że albo jest 30 stopni na plusie, ostatnio bardzo skrajne mamy temperatury 30 stopni na plusie, a w zimę 30 stopni na minusie. Nie wiem, także <laughs> czy tak, czy siak będziemy marudzić. Żeby było 30 na plusie, czy 30 na minusie. No. Stresik? Przed kamerą się stresujesz temu, tak? Nie, już jesteś weteranem filmowym. Przyszła do mnie paczka od pana Andrzeja, także serdecznie dziękuję, a za chwilkę zobaczymy. Właściwie ja już wiem, co to jest, tylko wam pokażę, bo coś bardzo ciekawego. Przynajmniej z tego, co pan Andrzej mówił, bo jeszcze nie otwierałem. Okej. Teraz, jeżeli tam jest to, co było zapowiedziane, to muszę bardzo ostrożnie podejść do tej paczki, a widzę, że jest. Już widzę, że jest. Okej. Pan Andrzej interesował się kiedyś bardzo naszym sportem i miał pewną kolekcję. A ta kolekcja, to wam powiem, są stare czasopisma kulturystyczne. Bardzo stare kulturystyczne czasopisma. Zobaczcie. Atleta z 1988 roku. Cena 120 zł. Tutaj tego atlety jest bardzo, bardzo dużo materiałów, odcinków, wydań. Tutaj kolejny. Popatrzcie, plakat Gaspariego jest. Także naprawdę aż pachnie taką, wiecie, jak u babci znajdziecie stare gazety czy coś i wspominacie, to dokładnie taki zapach. Przeżyłem koniec świata. O, mega, też atleta. Także tego tu jest naprawdę dużo. Muscle and Fitness z roku maj, to jest maj 93. Postaram się tak <laughs> ogólnie wam powiedzieć, no ale potem pokażę. O, magazyn kulturystyczny. Tutaj mamy, czyli Jacek. Rok 1990. No ale tego jest cały karton. Także czeka mnie naprawdę solidna lektura. O Jezus, nawet nie wiem, to jest... O, patrzcie, to jest jedna, może dziesiąta tego wszystkiego. Zobaczcie, Muscle and Fitness, kolejny. Grudzień, 95. Spróbuję się dostać tam na sam dół.
Za chwilkę wyjmę i po prostu nagram wam, ile tego jest. Ale dziękuję panu z całego serca, no bo kto by się spodziewał taki prezent. O, tutaj doszedłem praktycznie do samego końca. Patrzcie, kulturystyka i fitness. Mistrzostwa Świata Sydney i Bratysława, 99 rocznik, rok. <laughs> Ja cię. Luty, marzec 2000. Świetne to jest, naprawdę. Pierwsze <laughs> suplementy. Kreatyna, monohydrat, 500 gramów. W takich jeszcze starych puszkach. O ludzie, co tutaj jest tyle ciekawostek. Technika wykonywania ćwiczeń, atlas. O, tutaj czas robienia masy mięśniowej. Artykuł Pawła Fileborna. Oj, naprawdę tego jest mnóstwo. Także za chwilkę wam nagram, pokażę wam, ile tego jest. A dziękuję serdecznie, bo no mega, po prostu mega. Cieszę się jak małe dziecko. Super. Zobaczcie, ja myślałem w ogóle, że tu są same czasopisma, których zaraz wam pokażę, ile jest, ale tu są normalnie zapiski w stylu sylwetki kulturystów, wycinki z gazet. Widzicie? Normalnie notatki tam są nawet. Wszystko tu jest. Tu jest tyle wiedzy i wszystko jest posortowane. Zobaczcie, plecy, zestawy ćwiczeń. Tutaj notatki. To jest, zobaczcie, nawet ten papier, on ma tyle, widać, że swoje już przeżył. Mega. No i powiem wam tak, tego się nie spodziewałem, bo ja mam naprawdę duże łóżko. A zobaczcie na to. To jest całe łóżko magazynów. <laughs> Jać. To mam nowy cel. Przeczytać je wszystkie. Tak jest. Okej, jak to się mówi, warto dzielić się szczęściem, więc podzielę się z wami szczęściem. Nie podzielę się magazynami, dopóki ich nie przeczytam, ale dam wam szansę na wygranie supli z siódemki. Jak można to zrobić? W komentarzu zostawiamy liczbę egzemplarzy magazynów, którą otrzymałem i pierwsza osoba, która trafi, dostaje suplę siódemki. Także dzielimy się szczęściem. Działamy. No i kolejny posiłek przed nami. 50 gramów ryżu i 200 gramów indyka. To wszystko. Smacznego. Jak to się mówi? Pysznej kawusi, Grande Americana, ale że dzisiaj idę odwiedzić mojego brata, któremu urodziła się córeczka, to dostanie mini Wilsonka.
Chyba jednak słaba ze mnie pogodynka, bo grzmi niesamowicie. Zrobiło się mega ciemno, także no chyba jednak popada. Posiłek numer 4, 50 gramów makaronu, 200 gramów indyka i 65 gramów borówek. Nada się. No i wracam z odwiedzin. <laughs> Jak to powiedziała żona Adama, ja jestem najlepszym gościem, bo dla mnie nic nie trzeba ogarniać, jedynie zrobić dobrą kawę i wszystko jest jak trzeba. No, a bardzo miło było ich zobaczyć jak rośnie malutka, także super, super, po prostu super. Teraz poruszę kwestię głodu. Słuchajcie, każdy z nas jest głodny podczas redukcji, tylko że ja witam ten głód, ja się z niego cieszę. Dlaczego? Ponieważ jestem świadom, że gdy właśnie te cięższe momenty nadchodzą, to zbliżam się ku coraz lepszej formie. A o to właśnie chodzi, żeby właśnie te najgorsze momenty wytrwać. Ja wiedziałem od początku, na co się pisze, jak to będzie wyglądało i wiem, że często ludzie, którzy pierwszy raz biorą udział w zawodach, mogą nie być świadomi, że będzie aż tak ciężko, ale uwierzcie, każdy, kto chce dojść do poziomu tkanki tłuszczowej bardzo, bardzo niskiego, jest głodny. Nie ma innej opcji. No chyba że jesteś mega niejadkiem. Nawet ja, który no, zawsze ma problemy z jedzeniem, odczuwam głód, tylko że no co mi to da, jeżeli będę mówił, jestem głodny, jestem głodny, jestem głodny. Tylko częściej będę głodny, bo będę miał to cały czas jako myśl przewodnią. Także ja się staram po prostu znaleźć jakieś zajęcie, które sprawi, że przestanę o tym myśleć.
Ok, lecimy. Kolejny posiłek. 50 gramów mąki, 65 gramów borówek, a tutaj mamy 200 gramów indyka. I tak to wygląda jako ostatni posiłek. 20 gramów będzie masła migdałowego i tutaj sobie zrobię pseudo-pudding z izolatu. Będzie 75 gramów izolatu z wodą i sobie to zjem łyżeczką. Także tak wygląda ostatni posiłek.
No i tutaj gdzieś wstawię podsumowanie kalorii, makro. Sami ocenicie, czy to jest dużo, czy to jest mało. W sumie ja na to nie patrzę, to ma po prostu doprowadzić mnie do celu. Także dziękuję bardzo, że ponownie ze mną byliście. Na dzisiaj już aktywność zrobiona, dzień się kończy i widzimy się niebawem.